Zobaczysz teraz, jak działa nowoczesny konfigurator produktów. Od pomysłu do gotowego projektu w kilka kliknięć. Nasze interaktywne demo składa się z ruchomej wizualizacji 3D i panelu z interfejsem. W pierwszym kroku naszego demo konfiguratora pergoli można wybrać spośród kilku opcji kolor podłogi, a w następnym dopasować kolor elementów konstrukcyjnych. Przy każdym wyborze widzimy, jak aktualizuje się cena pergoli, a także jej widok 3D. Dzięki temu możemy z łatwością porównywać wygląd i ceny wariantów. Na trzecim etapie mamy możliwość zobaczenia, jak w naszej pergoli będą prezentowały się meble. Wybrane dodatki można obracać i przesuwać, aby znaleźć dla nich najlepsze ustawienia. Dzięki wizualizacji trójwymiarowej możemy zobaczyć, jak prezentuje się całość konfiguracji. Z kolei dodatkowe opcje wskazują na możliwość resetu ustawień czy złożenia zamówienia. Widok podsumowania przedstawia cenę i parametry gotowej pergoli. Wskazujemy również, że na tym etapie w gotowym konfiguratorze można by było dokonać zakupu. A teraz przetestuj samodzielnie nasze demo. Wejdź na stronę internetową www.icompose.it i otwórz w menu zakładkę